Cześć, tu Ola. Witam Was w kolejnym odcinku Dziennika Budowy Firmy, w którym to porozmawiamy sobie o współpracy z copywriterami. Nie ukrywam, że inspiracją do tego odcinka byli uczestnicy naszego sprytnego kursu SEO, którzy pytali na live'ach i w mailach, gdzie szukać copywriterów, no i w jaki sposób sprawdzać, czy ta osoba idealnie do nas pasuje. Jeśli wiecie, że będziecie musieli znaleźć copywritera do współpracy, albo jeśli planujecie zacząć pisać, myślę, że znajdziecie tu coś dla siebie. Zanim więc przejdziemy do mojego pierwszego odcinka biznesowego, zapraszam na dżingla.
Cześć, tu Ewelina.
Cześć, tu Kasia.
Cześć, z tej strony Oktawian.
Cześć, z tej strony Ola.
Cześć, z tej strony Dawid.
Cześć, z tej strony Kamil.
Hej, z tej strony Damian.
Cześć, tu Agata.
To jest podcast Dziennik Budowy Firmy według Fox Strategy.
Z treściami pracuję już kilka lat. Mam doświadczenie zarówno w pracy agencyjnej, jak i dorywczej. I teraz każda z tych zawodowych dróg jest zupełnie inna, ma inną specyfikę, wymaga trochę innych umiejętności. Każda jest równie wartościowa zarówno pod kątem rozwoju, jak i zdobywania warsztatu. Co więcej, pracowałam też z copywriterami zdalnymi, więc bywałam zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Chciałabym, żebyście potraktowali ten odcinek trochę jako inspirację, jako podpowiedź, nie jakieś takie złote rady, które sprawdzą się zawsze i w każdych okolicznościach. Bo jestem przekonana, że z czasem wiele z Was, czy to pracując z copywriterami lub zaczynając pisać, zdobędziecie wiedzę i doświadczenie. I oto ono pozwoli Wam stworzyć kolejne porady. Swoją drogą bardzo chętnie je poznam. No dobrze, to zacznijmy od pierwszych, najważniejszych elementów, czyli od tego, co definiuje idealnego copywritera do współpracy. No nie będzie to wielka tajemnica, że na rynku jest mnóstwo copywriterów, zarówno świetnych, jak i nieco gorszych. I każdy z nich ma inny styl pisania, inny system pracy, każdy specjalizuje się w czymś innym, inaczej zaczynał, ma inne stawki, inny brief, inną formę rozliczenia i tak dalej. Oczywistym jest, że znalezienie copywritera idealnego będzie trudne, bo liczba zmiennych i cech, które determinują to, jak ktoś pisze, jest naprawdę spora. Dlatego też podstawą jest Twoja cierpliwość i przygotowanie na ewentualną porażkę, bo pierwsze współprace mogą okazać się nieudane. No i to jest okej. Ta nieudana współpraca nie musi przecież wynikać z rażących błędów. To może być problem z komunikacją, z formalnościami, to może być brak zrozumienia tematu lub potrzeb drugiej osoby. Dlatego też zanim zaczniesz szukać copywritera, odpowiedz sobie na pytania. Czego potrzebuję? Czego nie chcę w swoich tekstach? Jak ma wyglądać ta współpraca? Chcę podpisać umowę zlecenie, umowę o dzieło, czy pracować na fakturach? Wolę pracować z freelancerami czy z agencjami? Czy copywriter powinien znać podstawy SEO?
Prawdą jest, że podstawą udanej współpracy jest taka świadomość jej podjęcia, a praca z copywriterem powinna angażować obie strony. Tak, ciebie przedsiębiorcę również. Zwłaszcza na początku wspólnej drogi, kiedy będziesz się dogadywał i docierał z nową osobą. Warto więc już na wstępie założyć, jakie masz oczekiwania i w jaki sposób mogłaby wyglądać ta współpraca. Oczywiście Twoje ustalenia dobrze jest przedstawić copywriterami najlepiej na samym początku, a następnie wysłuchać jego propozycji, bo bardzo często dwie różne opinie pozwalają na stworzenie satysfakcjonującego kompromisu, na skutek którego obie strony po prostu będą owocnie ze sobą współpracować. Przykładowo więc poproś o brief od wybranego copy, stwórz mu plik na dysku, aby móc z nim współpracować, rozmawiaj z nim i pozwól, by na przykład zaproponował swoje tematy na przykładzie analizy konkurencji. Przechodząc do sedna, albo jak mówi u nas Kasia Baranowska, do brzegu. Wybierając więc copywritera, zwróć uwagę, czy osoba, z którą się komunikujesz, jest gotowa na wysłuchanie Twoich potrzeb, na zaangażowanie w projekt i na realną chęć znalezienia takiej wspólnej drogi. Jeśli widzisz, że osoba chce siadać do tekstów z miejsca, bez jakichkolwiek informacji od Ciebie, no najpewniej współpraca będzie trudniejsza niż pierwotnie planowałeś. Kolejną kwestią jest wspomniany już brief. Copywriterzy, tworząc pierwsze teksty albo planując stałą współpracę, często podsyłają pytania, które pomagają im stworzyć tekst. I są to pytania na przykład odnośnie działalności firmy, odnośnie formy komunikacji bezpośredniej lub pośredniej, a także o aspekty, które są szczególnie ważne dla przedsiębiorcy. Warto poświęcić nieco czasu na wypełnienie tego briefu, doceniając tym samym jego powstanie. Zwróć zatem uwagę, czy copywriter pracuje na briefie i faktycznie wykorzystuje zdobytą w ten sposób informację w swoich tekstach. Forma briefu jest dowolna, czasem przyjmuje to formę tabeli, innym razem po prostu przesłanych mailowo pytań. Jeszcze inną formą jest po prostu rozmowa telefoniczna. Każda z nich jest dobra, jeśli przynosi oczekiwany rezultat. Równie ważne co brief jest portfolio. Najprościej mówiąc, jest to zbiór projektów i realizacji, które zostały stworzone na potrzeby współpracy z klientami. To taka ściana chwały, w której copywriter chwali się osiągnięciami, pokazuje swój styl, często udowadnia swoje doświadczenie itd. I portfolio jest ważne, bo pozwala. Po pierwsze ocenić, czy osoba pisze merytorycznie, poprawnie językowo, czy materiały są ciekawe, angażujące i zgodne z zasadami pisowni. Po drugie, możesz ocenić styl, formę komunikacji i zupełnie subiektywnie ocenić, czy to jest ok. I tak masz prawo do subiektywnej oceny, bo zdarza się, że po prostu teksty nie odpowiadają odbiorcy pomimo swojej poprawności. To trochę tak jak z lodami. Jedni lubią czekoladowe, inni za nimi nie przepadają.
Po trzecie, portfolio to często zamiennik CV, które pokazuje: tak, pracowałem wcześniej, tak, mam doświadczenie, tak, znam się na tej branży. No i znowu portfolio może mieć charakter PDF czy bloga, no ostatecznie chodzi o to, by po prostu pokazać zrealizowane prace. Pozwolicie, że trochę tutaj wtrącę, bo mam taką malutką poradę dla copywriterów. Jeśli tworzycie portfolio, gdzie wrzucacie teksty realizowane dla klientów, pamiętajcie o tak zwanej duplikacji treści, bo powielanie tego samego tekstu, w tym przypadku na waszej stronie, czyli na blogu, jak i na stronie klienta, nawet jeżeli to wy jesteście autorem, to delikatnie mówiąc jest średni pomysł. Lepiej więc na przykład wrzućcie je w formie zdjęć. Wspomniałam już o SEO, nie bez przyczyny, bo to jeden z takich podstawowych filarów decydującym o tym, czy przyszła współpraca ma szansę bytu. Teksty SEO są na swój sposób wyjątkowe. Często opierają się na analizach, na poprawnym używaniu słów kluczowych, na wprowadzeniu linkowania wewnętrznego itd. No i nie każdy copywriter zna się na pozycjonowaniu. I ponownie, to jest ok, bo czym innym jest twórca kreatywny, czym innym jest SEO copy. Jeśli więc przedsiębiorco potrzebujesz kogoś do tworzenia na przykład opisów kategorii, to właśnie umiejętność łączenia treści SEO jest tą, którą powinieneś wybadać. Przykładowo więc sprawdź, czy osoba, z którą rozmawiasz, wie, czym to SEO jest. Możesz to ocenić po portfolio albo podczas rozmowy, w której zadasz pytanie, czym jest nagłówek H2. Zobacz na przykład też, czy w portfolio są wyróżnione nagłówki. To też wiele Ci powie o zdobytej wiedzy copy. Przedostatnim elementem jest zgoda na napisanie tekstu próbnego. Ja osobiście jestem zwolenniczką takich prac, ale pod warunkiem, że za tą pracę zapłacimy. Jeśli nie jesteśmy pewni danej osoby, albo mamy bardzo dużo wymagań, albo ogrom kandydatów, to właśnie tekst próbny pozwoli nam odsiać osoby, które nie sprawdzą się w przyszłej współpracy. Tylko za pomocą tego jednego elementu możemy zweryfikować język, sposób pracy, a także terminowość i organizację. Pamiętaj jednak, że taki tekst jest czyjąś pracą. Ta osoba poświęciła swój wolny czas, by zrealizować Twoje zlecenie. Teksty próbne darmowe, zwłaszcza jeśli chcesz je później wykorzystywać, są w moim odczuciu wyjątkowo niesprawiedliwe. I mogę tutaj Wam zdradzić, że jako początkująca copywriterka kilka lat temu złapałam się parę razy na ten trik, po czym osoba przestała odpisywać na moje maile, no i właściwie tyle skończyło się z mojej pracy. Nawet nie dostawałam odpowiedzi, co z tymi tekstami było nie tak. Więc to taka przestroga od serca, aby unikać takich form i zawsze sporządzać zamówienie, umowę, wystawiać fakturę po takim nawet jednorazowym projekcie. Ostatnim elementem, na który musisz zwrócić uwagę, wybierając copywritera, jest cena. <laughs> I przyznam, że to jest dość grząski temat, bo ceny za teksty są naprawdę różnorodne. I mam tu na myśli od 2 zł brutto po 100 zł netto za 1000 znaków.
Pozwolicie, że nie będę się zagłębiać w słuszność różnych stawek. Nie powiem Wam też, jaka stawka jest tą doskonałą. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to to, że napisanie tekstu to research, rozmowy, często wiele godzin pracy, korekty i kreatywnego działania, które w moim odczuciu jest wyjątkowo wartościowe. Jeśli płacicie mniej, jest spora szansa, że wszystkie te elementy będą na po prostu nieco niższym poziomie. To jest takie coś za coś. Wymaganie merytorycznego tekstu z bibliografią i znajomość SEO musi wiązać się z większą stawką. Jeśli ktoś oferuje Ci taką wiedzę za na przykład 3 zł netto za 1000 znaków, powinna zapalić Ci się lampka. Sam też uczciwie nie oczekuj tej wiedzy, płacąc tak niewiele. Powiem coś, co niby jest oczywiste, ale często o tym zapominamy. Wiedza i umiejętności kosztują. Gdzie szukać copywriterów? No dobrze, to przejdźmy teraz do drugiego aspektu. Skoro już wiemy, na co zwrócić uwagę, jakie elementy powinny być dla nas istotne oraz jak się przygotować do współpracy, odpowiedzmy sobie na pytanie, gdzie właściwie ich szukać. No i znowu, opcji jest kilka i nie chcę Wam mówić, która jest najlepsza, bo jak to w życiu bywa, to zależy. Każda z tych możliwości ma swoje wady i zalety, o czym na pewno powiedziałby Ci nie jeden przedsiębiorca i nie jeden copywriter. Pierwszą możliwością są agencje. I mowa tu zarówno o agencjach zajmujących się m.in. pozycjonowaniem, tak jak Fox Strategy, jak i stricte specjalizujące się w kontencie. I teraz tak, pracując z agencjami mamy gwarancję klarownych warunków, jasno sprecyzowanego rozliczenia i wiedzy w zakresie SEO. Oczywiście zakładając, że wybraliśmy agencje, które są sprawdzone, uczciwe i mają pewną renomę na rynku. Powiem szczerze, że z agencjami pracuje się dość komfortowo, bo możemy oddać im znaczną część swojej pracy, mając jednocześnie pewną gwarancję, że ta agencja zadba o systematyczność i poprawność dostarczanego kontentu. Dużym minusem agencji jest mnogość projektów, przez co wiele klientów może poczuć się jak taki trybik w całej maszynie. No i agencje mają często wyższe stawki, chociaż tutaj też bym trochę polemizowała, bo jak zawsze to zależy. Oczywiście tu bardzo mocno uogólniam, ale chodzi o takie zarysowanie pewnych schematów. Ostatecznie więc praca z agencjami jest doskonałym wyborem w przypadku przedsiębiorców, którzy oczekują samodzielności, takiej klarowności zasad, wiedzy specjalistycznej, wsparcia w zakresie SEO oraz pomocy w publikowaniu np. artykułów sponsorowanych.
Drugą opcją są freelancerzy. Obecnie na rynku jest naprawdę wielu twórców i wielu z nich jest doskonałymi, kreatywnymi osobami. Ich największą zaletą jest takie indywidualne podejście do klienta, samodzielność pracy i brak wyższego stanowiska nad sobą, a więc to oni sami decydują o swoich mocach przerobowych. Ze względu na pracę na własny rachunek ich stawki są przeważnie mniejsze, ale znowu tutaj to zależy, to jest takie duże uogólnienie. Jeżeli chodzi o minusy, to minusem takich twórców jest ich konkurencja, niestety, bo w gąszczu wielu zleceniobiorców mamy naprawdę sporo odsetek osób, które, nazwijmy to, minęły się z powołaniem. Ich niska stawka nieco zaburza wygląd rynku, stając się atrakcyjną opcją dla przedsiębiorców. Ostatecznie istnieje spore ryzyko, że otrzymane teksty po prostu nie sprostają naszym oczekiwaniom i mówiąc wprost, będzie trzeba je poprawiać. Na szczęście to naprawdę niewielki odsetek takich osób, a sama opcja jest po prostu warta uwagi dla wielu przedsiębiorców. Na przykład dla przedsiębiorców, którzy szukają osoby mocno skoncentrowanej na wyłącznej pracy z ich projektem, albo dla przedsiębiorców, którzy w razie konieczności po prostu własnoręcznie będą optymalizować otrzymane teksty. Obecnie zarówno agencje, jak i freelancerów znajdziesz w podobny sposób. Po pierwsze, niezawodny Google, który wypluje Ci szereg stron, ofert i blogów oferujących takie usługi. Opcją drugą są na przykład grupy na Facebooku. I mam tutaj na myśli copywriter poszukiwany zlecenia dla copy, copywriting SEO copywriting zlecenie dla copywritera, szukam copywritera, copywriter szuka pracy. Wszystkie te grupy są warte uwagi, natomiast czuję się w obowiązku podkreślić, że na tych grupach jest tysiące chętnych copywriterów. Oznacza to, że możesz otrzymać naprawdę liczną odpowiedź. Odkopywanie się z tych maili czy wiadomości prywatnych będzie trochę czasochłonne, no ale zyskasz szansę na znalezienie odpowiedniej osoby. Pamiętaj, aby po takiej zakończonej rekrutacji poinformować wszystkich mailowo lub w opublikowanym poście, że już nie szukasz nikogo do pracy, bo dzięki temu też unikniesz nieporozumień i kolejnych maili. Oprócz grup istnieją też platformy, takie jak na przykład Good Content. Można to miejsce porównać do Allegro, tylko że kartą przetargową są po prostu treści. Mówiąc wprost, ty wystawiasz ogłoszenie z propozycją stawki, a inni zgłaszają się do napisania tego zlecenia. I tego typu miejsca mają jednak swoje wady, tak bym to nazwała. Po pierwsze, możesz trafić na osobę, która nie jest copywriterem, a jedynie szuka sposobu na chwilowy i szybki zarobek. Co za tym idzie, po drugie, niestety wiele realizacji w ramach tej platformy jest po prostu niższej jakości.
Trzecią wadę odczują sami twórcy, którzy niestety muszą zmierzyć się z naprawdę niewielkimi stawkami. Nie zawsze, ale dość często. Zdradzę, że po grupach facebookowych grasują memy, w których przedsiębiorca proponuje stawkę poniżej nawet 3 zł za jeden tekst. Jak zawsze zatem warto śledzić ogłoszenia i po prostu pisać je maksymalnie szczegółowo, aby uniknąć takiego rozczarowania. Wiem, że brzmi to nieco pesymistycznie, ale ostatecznie pamiętajmy, że każdy szuka czegoś innego i każdy potrzebuje czegoś innego i ma inny budżet. Ostatecznie przecież ty, copywriterze, nie musisz zgłaszać się na napisanie tekstów za taką stawkę i ty, przedsiębiorco, możesz zdecydować się na taki tekst, jeśli spełnia twoje oczekiwania. Oczywiście oprócz powyższych metod są też rekomendacje, śledzenie branży, szukanie nowinek. Wielu polecanych i po prostu dobrych copywriterów widać, czy to na grupach, na forach, czy ogólnie w branży. Doskonałą metodą jest też zapytanie wprost o polecenie osoby piszącej teksty, na przykład na grupie SEO czy na grupie copywriterów. Pamiętaj jednak, by w takim poście podkreślić, o jaką branżę Ci chodzi, bo jest wielu copywriterów specjalizujących się w jednej konkretnej dziedzinie i ktoś, kto pisze doskonałe teksty, na przykład medyczne, niekoniecznie sprawdzi się w tekstach na przykład modowych. No i oczywiście odwrotnie. Tymi ostatnimi radami kończę swój odcinek podcastu, mając nadzieję, że chociaż częściowo podpowiedziałam, jak rozpocząć pracę z copywriterem. I wiem, że to jest temat rzeka i można by było jeszcze naprawdę wiele powiedzieć w tym elemencie, dlatego uznajmy, że to taka podstawowa wiedza, taki filar przyszłej współpracy. Dzięki za wysłuchanie i mam nadzieję, że do usłyszenia już niedługo. Cześć!